Jak polecieć do kosmosu w Brookhaven w trzydzieści sekund? Krok pierwszy, musimy kliknąć w domek. Krok drugi, musimy zrespić pojazd strażacki. Krok trzeci. Musimy tak zaparkować pojazdem strażackim tam, gdzie się respi dom. Krok przedostatni. Bierzecie piłkę do koszykówki do ręki. Krok piąty ostatni. Siadacie na drabinę, bierzecie drabinę do góry, potem zrespić dom i gotowe. I macie gotową rakietę. I ostatni krok finału. trzy, dwa, jeden.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.